Nie ma żartów, naprawdę. Po dzisiaj, po tak krótkim śnie, z budzikiem zbudzeni, już naprawdę ten wschód słońca chcemy złapać. <laughs> Codziennie mówimy, że to ogarniemy, ale dzisiaj już naprawdę to robimy. Idziemy. Jest wszystko, jest motywacja, jest czas odpowiedni, są buty, są kostki, jest nie do końca powykręcane. Co może później tak. Pod recepcją 5:42. Jak myślisz, będzie Rita?
Myślę, że nie.
Poznana przez nas dwójka sympatycznych Polaków, gdzie Polek, dokładnie, i jedna z nich, czyli Rita, powiedziała, że ja wstanę. <laughs> I będę pod recepcją, ale jesteśmy trochę za wcześnie. To poczekamy chwilę, nie?
Mhm.
A idziemy jednak sami na wycieczkę po wąskich ścieżkach, w górach, w dużym wietrze, kompletnie bez światła. Bardzo dobry pomysł. I no księżyc nam oświetla drogę. A, bo to jest lampa. No dobra, lampa z parkingu, ale romantycznie brzmi, że tylko księżyc. Nie no, dobra jest. Księżyc i gwiazdki. Trochę świecą. Trochę świecą. No nie widać nic. Na wideo nawet, czy nawet. Na wideo nie widać nic. Oh! Oby nas jakaś mitologiczna kreatura nie dopadła. Niespodzianka. Znowu wieje. Ale jesteśmy bliżej jak dalej. Widać kapliczkę. Myślisz?
Ale jeżeli tutaj drogi nie będzie...
Owieczki. No.
Ale jeżeli tu nie będzie do góry drogi, to my idziemy źle.
Dobrze idziemy. Chociaż po ciemku to wygląda trochę inaczej. No dobra. Chyba jesteśmy w czas. Co myślisz?
Jest. To jest woda. Czy jakiś pieniążek został? Jak się przewracają.
<laughs> Mówisz, że się przewróci i się obudzi od dzwonka? A ja ci powiem, że jak ja się przewrócę, to też się obudzę.
A tam zobacz, jest, <laughs> tam jest mała kózka.
Bez dzwonka. A gdzie czarna owca?
Tu owiec czarnych nie ma, to są czarne kozy.
Także żegnamy się. Drugi raz przyszliśmy w to miejsce w sumie. Ale fajnie było, warto. Chociażby dla kóz. Nie no, no i dla widoków.
Także urlop dobiega końca, ale teraz zagadka. Teraz widać jednego dzbana, a teraz dwa, ale jeden jest antyczny. Jutro rano lecimy, <clears throat> już o 7 odlatuje samolot, żeby się w ogóle dostać do lotniska, to jest 2 godziny, jechaliśmy taksówką, a busem to pewnie zajmie z 3. Jeszcze nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądać, ale no, minęło. Zawsze to, co fajne, szybko mija, ale zostaje refleksja. Myślę, że w tej refleksji nie zostanie mi przeszkodzone. <laughs> Kurde, warto pracować i warto gdzieś tam odkładać kasę, czy się spinać nawet z tym, jeżeli nawet dużo się nie zarabia, żeby właśnie gdzieś raz po raz sobie się wybrać i zobaczyć coś fajnego. Nie mieliśmy żadnych paralotni, skuterów wodnych, fajerwerków, ale same te odkrywanie miejsc na nowo, wchodzenie pierwszy raz w jakichś tutaj tych górach, czy w tym kanionie, to jest świetne. To jest super tak na chwilę się odciąć z tej codzienności. Miałem jakąś przerwę w takich wyjazdach. Niektórzy z nas takich wyjazdów w ogóle nie robią, albo myślą, czy próbować. Ja szczerze, nawet jeżeli to jest w takiej opcji jak tu, bo tu po prostu jest all inclusive, nie było dużo ogarniania i załatwienia, bo też czasu było bardzo mało. I tak zdecydowaliśmy i mi to odpowiadało. <clears throat> To i tak to jest super. Z tym, że wybraliśmy sobie to miejsce w górach i jestem bardzo z tego zadowolony. Bardzo fajnie. Także dzisiaj jeszcze trochę odpoczynku. Z samego rana byliśmy na dłuższym spacerze. A wczoraj tańczyli, zobaczcie.
Πως θα φύγεις κάποια μέρα, μου λέγαν είχες πετρινή καρδιά.
Dla tych, którzy już mają banie. Bania, bania, bania!